Dzień dobry, witam Państwa na przetargu na remonty bieżące nawierzchni terenów komunalnych w granicach administracyjnych miasta Kołobrzeg, remonty cząstkowe. Nazywam się Edyta Majewska i jestem przewodniczącą komisji. Obok mnie siedzi Edyta Sopinka, która jest sekretarzem komisji i członkowie komisji pan Karol Królikowski i pan Grzegorz Kamiński. Na to postępowanie mamy przeznaczoną kwotę, już mówię, 755 tysięcy brutto. Do upływu terminu składania ofert, czyli do dnia dzisiejszego, do godziny 15:30, wpłynęła jedna oferta, która została złożona w dniu dzisiejszym i została wyjęta z skrzynki podawczej o godzinie 15:03 i została zarejestrowana pod numerem 121. I teraz ją otworzę. Oferta została złożona przez Miejski Zakład Zieleni, Dróg i Ochrony Środowiska w Kołobrzegu, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, ulica 6 Dywizji Piechoty 60, 78 100 Kołobrzeg. Zaoferowana kwota brutto wynosi 753 657 zł i 75 groszy. 753 657 zł i 75 groszy. Zaoferowano gwarancję Mam w terminie, nie, tu nie ma gwarancji. Termin realizacji 12 miesięcy od zawarcia umowy. Czas reakcji grupy interwencyjnej w celu zabezpieczenia pasa drogowego dla zapewnienia bezpieczeństwa ruchu drogowego zaoferowano 30 minut i oświadczono, że zaproponowano dodatkowy objazd miasta w skali miesiąca 200 kilometrów. Zaoferowano okres płatności faktur do 30 dni. I teraz poproszę członków komisji o podpisanie oświadczenia zgodnie z artykułem 17 ustawy Prawo zamówień publicznych i na tym zakończymy część jawną postępowania. Dalej już obrady komisji będą niejawne i o następnych etapach będziemy już informować wykonawcę drogą mailową lub drogą faksową. Także dziękuję Państwu bardzo za uwagę i do widzenia.